Jaguar większości z nas kojarzy się z drapieżnikiem, no może też z marką angielskiego samochodu, ale fanom kolarstwa Jaguar od razu kojarzy się z legendarnym rowerem z lat 60. To było marzenie każdego kolarza w tamtych czasach, mówi pan Wojciech Mszyca, kolekcjoner rowerów, który o tym jednośladzie wie praktycznie wszystko.
Nie tyle Jaguar, co Jaguar Special. Trzeba to powiedzieć, Jaguary Speciale były modelami szczególnymi. Nie było ich w sprzedaży, były przeznaczone tylko dla <clears throat> zawodników kadry, czołówki klubów kolarskich, a ten konkretnie z lat wczesnych 60. należał do katowickiego znanego kolarza Zygmunta Kaczmarczyka. Ten Jaguar ma, co warto wiedzieć, śląskie korzenie. Nie tylko poprzez to, że należał do śląskiego kolarza, ale i w ogóle powojenne dzieje polskich rowerów wyścigowych narodziły się w Rudzie Śląskiej. Tam w Nowej Wsi, Nowym Wirku, inżynier Różycki, przedwojenny producent słynnego motocykla MOI, wznowił produkcję, ale już tylko rowerów. I właśnie tam powstał pierwszy powojenny wyścigowy rower o nazwie Bałtyk, Bałtyk R15. Szybko zorientowały się zakłady rowerowe w Bydgoszczy, że jest to hit i przygarnęły ten rower do swoich laboratoriów i do swoich linii produkcyjnych. Na podstawie Bałtyka opracowano legendarne polskie rowery wyścigowe Huragana i Jaguara. Huragan, Jaguar to wiele, wiele mówi miłośników kolarstwa.
Ten model to prawdziwy rarytas. W Polsce zachowało się tylko 10 sztuk. Dziś na kolarzach taki rower nie zrobiłby wielkiego wrażenia, ale 50 lat temu zawodnika na Jaguarze bał się cały peleton.